Czy Mojang właśnie naprawiło system zgłaszania wiadomości graczy na Javie? Nie. Sorry, dalej nie pamiętam. Po basenach pomyj, które wylały się na Mojang w związku z główną nowością 1.19.1 i nie oszukujmy się, wygląda na to, że najbardziej rozbudowaną funkcją z całego cyklu The Wild Update, Mojang postanowiło opóźnić wydanie tej nieszczęsnej wersji poprawkowej i ogłosili to 24 godziny po planowanej dacie premiery. Jednak w związku z tą informacją wielu zaczęło mieć nadzieję, że Mojang się z tego otóż systemu wycofa. Nie będę ukrywał, nie byłem w tej grupie. Liczyłem co najwyżej na załatanie większości dziur logicznych w tym systemie. Aczkolwiek Mojang, jak to ostatnio ma w zwyczaju, zjebało jeszcze bardziej. Pozwolę sobie skrócić całość do kilku głównych podpunktów. Jeśli lubicie grać na serwerach tak zwanych non-premium, to lepiej zaprzyjaźnijcie się z nową ikonką, którą będziecie widzieć. Przy dosłownie, kurna, każdej wiadomości na czacie. Ale dlaczego akurat non-premium? Skąd to wiesz, Devu, i czemu znowu kłamiesz? No ogólnie to może i specem od takich spraw nie jestem, jednakże wydaje mi się, że jeśli żeby dostać bana trzeba mieć najpierw konto, a wiadomości od 1.19 są podpisywane, a funkcję podpisywania da się wyłączyć i pierwsza rzecz wiąże się z drugą, to
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
iż serwery non-premium będą musiały wyłączyć podpisywanie czatu. A ta czerwona ikonka oznacza właśnie, że wiadomość nie jest podpisana. Co do tej pomarańczowej, to pokazuje ona, że wiadomość została zmodyfikowana przez serwer i po najechaniu na nią wyświetli się oryginalna wiadomość.
Cóż, pa pluginy cenzurujące przekleństwa. Fajnie było, I guess. Drugi podpunkt. Byłbym w stanie założyć się o to, że Mojang będzie próbowało wymusić zamknięcie serwera 2B2T i jemu podobnych w najbliższej przyszłości. Jednak tego nie zrobię, bo nie jestem hazardzistą. Mojang dość dosadnie napisało, że serwery, w tym te prywatne, na których gra sobie Minecraft Maciuś 123 podłoga PL podłoga Team Rapy wraz ze swoimi kolegami, mają stosować się do zasad przedstawionych w EULA, bo wielki brat, <coughs> to znaczy Mojang, nie życzy sobie czegoś takiego.
Witam serdecznie. Mam dziś zły humor. Nie życzę sobie, żeby mi robiono ze mnie żarty. Na YouTubie. Nie życzę tego.
Numer 3. Mojang zarzeka się jak tylko się da, że zgłoszenia będą rozpatrywane przez żywych ludzi z mięsa i kości. Pewnie myślicie, że im nie wierzę. Nic bardziej mylnego. Ja osobiście uważam, że oni są aż tak głupi, że są zdania, iż grupa, jak oni to nazwali, wyszkolonych moderatorów, będzie w stanie rozpatrywać setki tysięcy zgłoszeń dzień w dzień po 8 godzin i każde jedno zgłoszenie będzie rozpatrywane tak jak to pierwsze kilkadziesiąt na początku dnia. Bo przecież błąd ludzki nie istnieje, człowiek a bot to w sumie jeden pies. Po czwarte. W sumie to nie ma takiego stricte numeru czwartego, <laughs> ale chciałbym się jeszcze troszeczkę z wami pośmiać. Otóż wszystko, co dotychczas wam przytoczyłem, pochodzi z artykułu na Minecraft.net, jednak powstało również faku odnośnie tego systemu. W tym otóż faku są wszystkie ważne rzeczy, które powinny znaleźć się w artykule. Wszystkie. Na przykład z artykułu można wywnioskować, że nie będzie sposobu na odwoływanie się od bana, bo każde zgłoszenie rozpatrywane jest przez człowieka rozumiejącego naturę czatu gry, wiedzącego, że sytuacja, w której padły słowa, może zmienić kontekst, więc każdy ban będzie słuszny. A w faku mamy, że da się odwołać. Również w faku mamy, że na Javie będą tylko adwokaci diabła, a nie jeszcze sam wielki brat, tak jak na Bedrocku, bo sam czat nie będzie monitorowany, tak jak na Bedrocku. Póki co. Migracja na konta Microsoft też miała nic nie zmienić, a widzimy, co się dzieje, więc na Javie jeszcze możecie mieć zbroję nocnego łowcy i edukować przyjaciół o pewnych dwóch zachodnioafrykańskich państwach.
Nie tak jak na Bedrocku. Również w faku mamy, że wraz ze zgłoszoną wiadomością moderator otrzyma wiadomości sprzed i po, tam do jakiegoś zakresu, nie pamiętam jakiego, chyba nie mówili nawet, ale nieważne, aby mieć jakikolwiek kontekst odnośnie sytuacji, w której padły dane słowa. Więc jak widzimy, Mojang znów zaprzecza sam sobie, bo najpierw mówi, że ich moderatorzy są świetnie wyszkoleni specjalnie do moderowania czatów w klockach. Tak, dożyliśmy takich czasów. Społeczeństwo, żyjemy w społeczeństwie. A z drugiej strony będą oni mieli wszystkie narzędzia, które przydałyby się każdemu, kto nie jest wyszkolony. Podsumowując, widzimy się w 1.23, które doda Marketplace na Javie. Bye.